Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda zarządzanie takim miejscem jak City of London? To przecież jedno z najstarszych, a jednocześnie najbardziej nowoczesnych centrów finansowych na świecie. I wiecie co? Nawet tam do niedawna urzędnicy zmagali się z przestarzałym systemem ERP. No właśnie, do niedawna, bo City postawiło na potężną cyfrową rewolucję i wskoczyło do chmury. A kluczem do tej zmiany jest współpraca z SAP i rozwiązanie RISE with SAP. Jak to wszystko wygląda w praktyce i czy polskie miasta mogą pójść tą samą drogą? Zacznijmy od krótkiego kontekstu. City of London, zwane też Square Mile, to niewielki obszar o powierzchni około 3 km2, zamieszkały przez zaledwie 8600 mieszkańców. Ale to tylko część obrazu, bo na co dzień w tej finansowej dzielnicy pracuje ponad 600 tysięcy osób. To tutaj swoje siedziby mają takie instytucje jak Bank Anglii, Londyńska Giełda Papierów Wartościowych czy słynny Lloyd's of London. City of London to nie tylko dzielnica, ale także instytucja City of London Corporation, odpowiedzialna za zarządzanie tym obszarem. I właśnie ta instytucja zdecydowała się na pełną cyfrową transformację, a kluczową rolę odgrywa w niej SAP. Dlaczego zmiana systemu ERP była konieczna? Dotychczasowe systemy, z których korzystała administracja City, były przestarzałe, kosztowne w utrzymaniu i oparte na technologiach, które powoli traciły wsparcie. Urzędnicy poświęcali mnóstwo czasu na ręczne procesy, a dane były rozproszone między różnymi systemami. Potrzebna była nowoczesna, zintegrowana platforma ERP, najlepiej w chmurze, by obniżyć koszty i zwiększyć elastyczność. Rozwiązaniem okazała się publiczna edycja S4HANA. To nie tylko zmiana systemu, to całkowite przeprojektowanie procesów. Transformacja została podzielona na cztery etapy, z których pierwszy obejmuje obszar HR. Następnie wprowadzane będą kolejne narzędzia zwiększające automatyzację, dostęp do danych w czasie rzeczywistym i jakość współpracy wewnątrz urzędu. Co ważne, nowe środowisko SAP bez problemu integruje się z produktami Microsoft, co pozwala wykorzystać istniejące już w City rozwiązania. Publiczne instytucje, nie tylko w Londynie, stoją dziś przed podobnymi wyzwaniami. Ograniczone budżety, rosnące zapotrzebowanie na usługi i potrzeba większej efektywności do codzienności samorządów na całym świecie. Przykład City of London pokazuje, że chmura publiczna może być kluczem do rozwiązania tych problemów. SAP podkreśla, że zależy im nie tylko na usprawnieniach technologicznych, ale także na budowaniu pozytywnego wpływu społecznego.
W przypadku Londynu rozwiązania SAP będą wspierać nie tylko administrację, ale także programy edukacyjne, warsztaty z umiejętności cyfrowych dla młodzieży czy działania na rzecz neutralności klimatycznej. To podejście, które łączy technologię z odpowiedzialnością społeczną. Co z polskimi miastami? Czy Warszawa pójdzie tą samą drogą? To naturalne pytanie, czy taki model transformacji sprawdziłby się także w Polsce? Okazuje się, że już teraz Warszawa korzysta z rozwiązań chmurowych SAP. Jednak w skali całego kraju transformacja polskich samorządów do chmury wciąż jest na stosunkowo wczesnym etapie. Według danych McKinsey poziom wdrożeń chmurowych w Polsce jest aż 14 razy niższy niż w najbardziej rozwiniętych cyfrowo krajach Europy Północnej. To ogromny dystans do nadrobienia, jednak tempo wzrostu w Polsce jest obiecujące. Szacuje się, że rozwiązania chmurowe będą u nas rosły w tempie nawet 23% rocznie. Chmura w samorządach nie moda, a konieczność. Dlaczego to takie ważne? Bo zintegrowane systemy w chmurze to nie tylko oszczędność, to przede wszystkim pełna kontrola nad danymi, możliwość ich analizy w czasie rzeczywistym i lepsza jakość usług dla mieszkańców. Samorządy potrzebują prostych, intuicyjnych narzędzi, które pomagają zarządzać budżetem, monitorować wydatki i przyspieszać decyzje. A to wszystko oferują systemy SAP. Podsumowując, przykład City of London to coś więcej niż tylko wdrożenie nowego systemu. To kompleksowa transformacja, która zmienia sposób myślenia o zarządzaniu miastem. Mniej papierologii, więcej automatyzacji, mniej ręcznej pracy, więcej analiz w czasie rzeczywistym. Do tego otwartość na integrację z istniejącymi rozwiązaniami i szerokie wsparcie dla społeczności lokalnej. Czy polskie miasta pójdą tą samą drogą? Wszystko wskazuje na to, że nie mają innego wyjścia, jeśli chcą być konkurencyjne, nowoczesne i skutecznie odpowiadać na potrzeby mieszkańców. Jeśli interesują Was podobne historie transformacji, zapraszam do serwisu ERP-VIEW.PL.